W tym momencie jeszcze trzeba powiedzieć o jednej rzeczy. Zrobiono bardzo dużo, ale P R-owo. Zamknięto po prostu usta wielu dziennikarzom. Wielu dziennikarzom zamknięto z różnych przyczyn. Zakaz później, żeby jak ktoś napisał źle, zakazu kontaktu yy, w mediach, yy, znaczy, przepraszam, z zawodnikami, do kontaktu yy, na zgrupowaniach, akredytacji. A przypuszczam, że i wielu też yy, miało może i umowy zlecenia, co może audyt pokaże, jeżeli będzie zrobiony. Więc yy, odcięto całkowicie tutaj prąd, stworzono bardzo duży P R, ale nie za małe pieniądze. I też nie za swoje, tylko za Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jeżeli jakiś dziennikarz e, chciał coś złego napisać o Polskim Związku Piłki Nożnej, albo nie daj Boże napisał, to za telefon brał niejaki Janusz Tata Basałaj, dyrektor Departamentu P R-owskiego, no i słuchajcie, witaj rozumita, albo to likwidujecie, albo po prostu nie dostaniecie akredytacji, nie będziecie mieć wstępu, to, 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 to. Jeżeli nie pomagało, brał niejaki Gienek Nowak dzwonił. A jeżeli dalej nie pomagało, no to jeszcze był Zbigniew Boniek. I rąbanka szła w pewnym momencie i młody dziennikarz, który napisał, to naczelny mówi, Matko Boska, no faktycznie będziemy mieć wstępu, tego kontaktu, gazeta, wszyscy będą pisać, my nie, wycofajmy to, co będziemy się narażać. I nastąpił spokój. I powiedzę tak jak Łazarczyk, że jak jeszcze raz powtórzę, że o prezesie Bońku to można mówić w samych superlatywach lub wcale. No wcale, akapit, nawias, strach, zamknąć nawias.